Drodzy bracia w biskupiej i kapłańskiej posłudze, drogie siostry zakonne i wszystkie osoby życia konsekrowanego, siostry i bracia. W dzisiejszym drugim czytaniu święty Paweł przedstawia nam najstarszy opis ustanowienia Eucharystii. Pisze tak. Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie po wieczerzy wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to na moją pamiątkę. W opisie Pawłowym Jezus dwa razy mówi do swoich apostołów: to czyńcie na moją pamiątkę. Spróbujmy zatem odkryć coś nowego w tajemnicy Eucharystii, posługując się pojęciem pamiątki. Dzisiaj, mówiąc o pamiątce, zwykle myślimy o drobnym przedmiocie przypominającym jakąś osobę, jakieś miejsce, zdarzenie. W dawnej polszczyźnie słowo to oznaczało wspomnienie, pamięć o kimś, o czymś. I właśnie w tym znaczeniu powinniśmy słowo pamiątka rozumieć. W poleceniu Jezusa, by apostołowie czynili to na Jego pamiątkę, chodzi o to, aby ciągle na nowo powtarzali, czynili wszystko, co uczynił Jezus w wieczerniku, wspominając i pamiętając o tym, co powiedział o chlebie, który później spożyli, i o winie, które na końcu wieczerzy pili. Pamięć jest jedną z funkcji ludzkiego umysłu. Jest zdolnością do przechowywania, magazynowania wszystkiego, co widzieliśmy, słyszeliśmy, przeżyliśmy praktycznie od wczesnego dzieciństwa. Bez pamięci przestalibyśmy być sobą. Stracilibyśmy naszą tożsamość. Ten, kto jest dotknięty całkowitą amnezją, błąka się zagubiony po, po ulicach, nie wiedząc ani jak się nazywa, ani gdzie mieszka.
Wspomnienie, pamięć o kimś ma moc zmobilizować cały nasz ten świat wewnętrzny i skierować go w stronę osoby, zwłaszcza jeśli jest to osoba bliska, którą kochamy. Dlatego o ludziach bliskich, ważnych i znaczących w naszym życiu, a którzy odeszli już z tego świata, mówimy często, że pozostali w naszej pamięci, że tak długo będą żyli wśród nas, dopóki pozostaną w naszej pamięci. Ale nie tylko pojedyncza osoba, ale także grupa ludzi, rodzina, naród ma swoją pamięć. Pamięć tę pielęgnuje, przechowuje, wiąże z jakimś miejscem, jakimś świętem. Znajduje to odbicie także w naszym języku. Wtedy, kiedy mówimy, że jest to miejsce pamięci. Na przykład miejsce pamięci poległych żołnierzy, bohaterów narodowych. Pamięć historyczna umacnia jedność narodu i stanowi o jego tożsamości. To wszystko, co powiedziałem o pamięci i co łączy się z pamięcią, powinno nam pomóc lepiej zrozumieć, czym jest Eucharystia dla wspólnoty Kościoła. Jest ona pamiątką utrwalającą w pamięci tysięcy pokoleń wydarzenie śmierci i zmartwychwstania Pana. I co najważniejsze, od jakiejkolwiek innej pamiątki czy wspomnienia odróżnia ją to, że Eucharystia jest wspomnieniem i zarazem obecnością. Obecnością realną. Czyli Jezus, chociaż ukryty pod znakami chleba i wina, jest wśród nas obecny. Jak to pięknie wyraził święty Tomasz z Akwinu, Eucharystia jest świętą ucztą, na której przyjmujemy Chrystusa, odnawiamy pamięć Jego męki, duszę napełniamy łaską i otrzymujemy zadatek przyszłej chwały. Siostry i bracia, Jezus jest obecny. A my nie tylko świętujemy pamiątkę Pana, nie tylko wspominamy tamto wydarzenie sprzed dwóch tysięcy lat, ale świętujemy Jego obecność. I z tą radością wychodzimy na ulicę naszego Wrocławia.
Tak samo jak w czasie czterdziestego szóstego Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego, który odbywał się od dwudziestego piątego maja do pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i zgromadził uczestników z osiemdziesięciu sześciu krajów świata. Każdy kongres eucharystyczny, ten tutaj, który odbył się we Wrocławiu, każdy kongres jest świętem Eucharystii. Jest wyznaniem wiary w Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie oraz oddaniem Mu czci przez zgromadzoną wspólnotę wiernych. Kongres Eucharystyczny stanowi także zachętę i wezwanie dla wspólnoty Kościoła do pełniejszego udziału w Eucharystii, a w konsekwencji do kształtowania codziennego życia w jedności z Jezusem i Kościołem. Kiedy zapadła decyzja o organizacji kongresu we Wrocławiu, w całym polskim Kościele podjęto szereg inicjatyw mających na celu przygotowanie do tego wydarzenia. Nadrzędnym celem było odrodzenie i ożywienie wdzięczności Bogu za dar obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Temu celowi podporządkowane były liczne wydarzenia we wspólnotach parafialnych, takie jak rekolekcje, dni skupienia, modlitewne spotkania połączone z adoracją Najświętszego Sakramentu. W wielu parafiach <clears throat> odbywały się rekolekcje, które miały na celu wprowadzenie obrazu Serca Jezusowego do polskich rodzin i domów. Jednym z najważniejszych zadań w ramach przygotowań do kongresu było kształtowanie wśród wiernych postawy służebnej wobec bliźnich, która wypływa właśnie z Eucharystii. Z tego względu promowano we wspólnotach parafialnych inicjatywy mające na celu pomoc materialną oraz duchową, ukierunkowaną na szczególnie potrzebujących, czyli chorych, samotnych, opuszczonych, głodnych, bezdomnych, pozostających bez pracy i środków do życia. Starano się bardziej zaangażować w opiekę nad ubogimi rodzinami wielodzietnymi, samotnymi matkami, dziećmi i młodzieżą z rodzin zaniedbanych. I propagowano również pomoc naszym współbraciom na wschodzie.
To było dwadzieścia pięć lat temu. Dzisiaj wspominamy to wszystko. Na pewno w pamięci mieszkańców Wrocławia, myślę o tych starszych, nie o tym młodym pokoleniu, ale pozostały w pamięci odbywające się wtedy modlitewne czuwania, adoracje Najświętszego Sakramentu, spotkania z papieżem Janem Pawłem drugim i modlitwa ekumeniczna z jego udziałem, czy wreszcie Statio Orbis, czyli Eucharystia, sprawowana na zakończenie kongresu pod przewodnictwem Ojca Świętego. Zapoczątkowane przed kongresem i mające stanowić przygotowanie do niego adorację Najświętszego Sakramentu, odbywające się w parafiach w pierwsze niedzielę miesiąca, są organizowane do dziś, pomimo upływu tylu lat od tamtych wydarzeń. I może już mało kto zdaje sobie z tego właśnie sprawę, że te adoracje to jest pokłosie Kongresu Eucharystycznego, który odbył się dwadzieścia pięć lat temu we Wrocławiu. Sama idea uległa pewnym przemianom, ale praktyka ta przetrwała w archidiecezji do dziś, choć coraz mniej wiernych pamięta właśnie związek tych adoracji z Kongresem Eucharystycznym. Trwałym owocem kongresu było również oddanie się sto dwadzieścia tysięcy rodzin Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ogromna liczba. Nastąpiło to po przeprowadzeniu rekolekcji, które miały miejsce w trzystu dziewięćdziesięciu czterech parafiach ówczesnej archidiecezji wrocławskiej. Co jeszcze w tym czasie podjęto? Przede wszystkim akcję zachęcania wiernych do honorowego oddawania krwi oraz podpisywania deklaracji o przekazywaniu swoich organów po śmierci do transplantacji. Moi kochani, może trzeba nam wrócić pamięcią. Zbliżają się wakacje, pojawią się znowu apele, że brak krwi w szpitalach. Niech ci z nas, którzy mogą, którzy spełniają warunki, jakie trzeba spełnić, niech podzielą się tym cennym darem, jaką je, jaką jest krew, z tymi, którzy będą tej krwi potrzebowali. Wtedy także podjęto decyzję o wybudowaniu domu opieki w Henrykowie. Obecnie jest to największy z domów pomocy społecznej prowadzonych przez Caritas Archidiecezji Wrocławskiej. Dzisiaj, po dwudziestu pięciu latach od tego wielkiego uwielbienia Jezusa Eucharystycznego, pójdziemy po ulicach Wrocławia, by oddać cześć Jezusowi Eucharystycznemu.
Pójdziemy, żeby wskazać Mu po tej przerwie, którą spowodowała pandemia, pokazać Mu, jak wyglądają nasze miasto, co się w tym mieście zmieniło. Pójdziemy, żeby Jezus mógł popatrzeć, żeby Jezus mógł pobłogosławić tym wszystkim miejscom, mieszkańcom. Pójdziemy, żeby wyznać naszą wiarę, naszą nadzieję, miłość, a światu dać odważne świadectwo, że wierzymy w Jego obecność ukrytą pod postacią chleba. Amen.